Wojna, śmierć, cierpienie. Czemu nie możemy żyć w pokoju? Ten film nie jest o złych ludziach, lecz o dobrych ludziach i o tym, dlaczego tak często nie rozumieją tego konfliktu. Jest dedykowany ludziom o dobrych intencjach. Ludziom, którzy naprawdę pragną pokoju. Ludziom zmęczonym wojną i rozlewem krwi. I żeby sobie utrudnić, nie będę mówił teoretycznie i nie użyję łatwego przykładu jakiegoś amerykańskiego aktywisty, który tak naprawdę niewiele rozumie o Bliskim Wschodzie. Zamiast tego opowiem o Izraelczyku, dobrym człowieku, osobie moralnej, imponującej istocie ludzkiej, z którą całkowicie się nie zgadzam. Mówię o Ma'ozie Inonie.
Przyjechaliśmy tutaj do Waszyngtonu, żeby powiedzieć trzy słowa. Pokój jest możliwy, pokój jest możliwy. A ponieważ nasi politycy stracili wyobraźnię polityczną lub przywództwo, by zaprowadzić nas do ziemi obiecanej, by zaprowadzić nas do pokoju. Zdecydowaliśmy się wkroczyć i rozpocząć proces pokojowy prowadzony przez ludzi, proces pokojowy, którym pokierują zwykli ludzie.
Co będzie potrzebne, żeby przejść od słów do czynów? Jeśli mogę zadać to pytanie wam obu.
Tak, dokładnie tak. Musimy wzmocnić głosy pokoju, musimy krzyczeć, musimy płakać, musimy mówić wszystkim, że pokój jest możliwy i w ten sposób zmieniać dyskurs.
Zacznijmy od początku. On nie jest ignorantem ani głupi. Jest przedsiębiorcą w niezależnej turystyce i razem z dobrymi partnerami pomógł zmienić niezależną turystykę w Izraelu. Stworzył szlak Jezusa z Nazaretu do Kafarnaum. Otworzył jedne z największych i najlepszych hosteli w Izraelu. Jest przedsiębiorcą społecznym, zawsze był działaczem na rzecz pokoju. siódmego października jego rodzice zostali zamordowani w Atiwie. Sara Gazan spalili ich żywcem w domu. Po tym Mao postanowił kontynuować drogę pokoju z jeszcze większą intensywnością. Zrezygnował ze swojej roli w hostelach i od tamtej pory poświęca się pojednaniu. Zdecydowanie się z nim nie zgadzam. Pragnienie pojednania brzmi szlachetnie i wierzę, że on naprawdę ma dobre intencje. Ale opiera swoje marzenia na złudzeniach, a złudzenia mogą być niebezpieczne. W tym filmie nie będę próbował udowadniać, dlaczego Ma'oz Inon osobiście się myli. Jeśli Gazyjczycy zamordowali jego rodziców i to nie zmieniło jego światopoglądu, to żaden film na YouTube tego nie zrobi. Zamiast tego postaram się uważnie go wysłuchać i zrozumieć różnice między naszymi podejściami. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłem, było obejrzenie kilku jego wywiadów po angielsku. Jest ich wiele i rozumiem dlaczego. To, co mówi Mao, brzmi bardzo dobrze dla europejskich mediów głównego nurtu. Mieszkając w Niemczech żartowałem, że media tam stale pytają te same osoby. Pięciu izraelskich lewicowców, dobrych i inteligentnych ludzi, reprezentujących jednak tylko około pięć procent społeczeństwa Izraela, są zapraszani do wywiadów nie dlatego, że reprezentują Izrael, ale dlatego, że mówią to, co europejscy dziennikarze chcą usłyszeć. Pozwólcie, że podsumuję trzydzieści lat wywiadów niemieckich dziennikarzy z Izraelczykami. Każdy wywiad wygląda mniej więcej tak. Czy może nam pan powiedzieć to, co chcemy usłyszeć? Tak, to jest możliwe i są ekstremiści po obu stronach. Nigdy nie przeprowadzą wywiadu z kimś takim jak ja, kto powie, że to konflikt religijny. Hamas, islamski dżihad, Hezbollah to są ruchy islamskie, a nie narodowe. Wartości, które na Zachodzie uważamy za oczywiste. Demokracja, wolność słowa, równe prawa dla kobiet, wolność religii nie istnieją w świecie muzułmańskim. A wzrost przypadków napaści seksualnych w Niemczech, ataki terrorystyczne, fakt, że potrzebna jest ochrona wokół jarmarków bożonarodzeniowych, to nie jest spowodowane przez żydowskich imigrantów. Możesz się ze mną zgadzać lub nie zgadzać. Trudno jednak nie zgodzić się z faktami, które przedstawiam. Ale moje poglądy znacznie lepiej reprezentują Izraelczyków niż te, które światowe media uwielbiają przedstawiać. Rozumiem logikę mediów. Ma'oz Inon sprzedaje nadzieję, pojednanie, historię ze szczęśliwym zakończeniem. I generalnie w to wierzy. Ma'oz nie słucha drugiej strony takiej, jaka naprawdę jest. Słucha pięknych głosów w swojej własnej głowie i one naprawdę są piękne. One po prostu mają bardzo niewiele wspólnego z rzeczywistością. Jest w tym coś ważnego. Chcę jasno powiedzieć, że nie sprawia mi przyjemności mówienie tych rzeczy. Chcę pokoju nie mniej niż Ma'oz Inon i jego przyjaciele. Różnica polega na tym, że odmawiam pozwolenia, by moje pragnienia zacierały brutalną rzeczywistość. Chciałbym móc powiedzieć, że w całym świecie muzułmańskim panuje demokracja i wolność słowa. Chciałbym ci to powiedzieć. Szansa, że Żyd lub Hindus wjedzie w ludzi na jarmarku bożonarodzeniowym w Europie, jest taka sama jak szansa, że zrobi to muzułmanin. Chciałbym móc ci powiedzieć, że Hamas reprezentuje tylko małą, marginalną grupę. Chciałbym ci to powiedzieć. Tylko niewielka liczba Arabów wierzy, że mordowanie cywilów siódmego października było moralnym czynem. Ale nie mogę. I tu leży fundamentalna różnica między ludźmi takimi jak Ma'oz Inon a mną. Przedstawiam fakty. Ma'oz tak naprawdę im nie zaprzecza. On po prostu mówi, sytuacja jest zła, co jest prawdą. Rząd Izraela jest zły, co jest prawdą. I musimy wierzyć, że to może się zmienić, że pokój jest możliwy. Chcę pokazać ten fragment, by zobrazować, jak świadomie ślepe bywa takie podejście.
Ma'oz może zadać ci trudne pytanie i powiedzieć: jesteś moim przyjacielem, możesz pytać, o co chcesz. Zapytała mnie: Ma'oz, może dom twoich rodziców spłonął od wymiany ognia ze strony Israel Defense Forces, a nie od Hamasu.
I dosłownie zaprzeczała wydarzeniom z siódmego października, a ja byłem w szoku. Nie wiedziałem, co powiedzieć. A potem zatrzymałem się na chwilę i powiedziałem jej, wiesz co, jakie to ma znaczenie? Jakie to ma znaczenie? Moi rodzice nie żyją i nie żyją z powodu konfliktu i wojny, która trwa już tak długo. I naszym zadaniem jest to powstrzymać.
To jest zaprzeczanie na zupełnie nowym poziomie. Twierdzenie, że izraelscy cywile zostali zabici przez armię izraelską siódmego października, to kłamstwo rozpowszechniane przez ruch antyizraelski. To trafia do muzułmanów i lewicowców, ponieważ w krajach muzułmańskich i komunistycznych często zdarza się, że armia strzela do własnych cywilów. W Izraelu ten pomysł jest absurdalny. Nie ma znaczenia, czy jesteś za Bibim, czy przeciwko niemu. Izraelscy żołnierze oddawali życie, by ratować cywilów. Setki z nich zrobiły dokładnie to, siedem i osiem października. Ma'oz sam przyznaje, że był zszokowany tym pytaniem. To, że nawet Arabowie, których uważał za przyjaciół, zaprzeczają siódmego października lub zdejmują winę z Hamasu, powinno być dla niego ostrzeżeniem. Zamiast tego dziwnie ledwo go to porusza. Myślę, że Ma'oz jest swego rodzaju pozytywnym rasistą, jeśli można tak to nazwać. Traktuje Arabów tak, jakby nie mieli własnej woli, żadnej odpowiedzialności za swoje wybory i działania. Mam większy szacunek do Arabów niż to. Jeśli Hamas, główna grupa w Gazie, otwarcie twierdzi, że Izrael przetrwa tylko do czasu, aż islam go zniszczy. Wierzę im. Nie ignoruję tego, co mówi wróg, tylko dlatego, że nie pasuje to do pocieszającej narracji. Możesz zapytać, dlaczego? Może lepiej zrobić film o dobrych ludziach szerzących przesłania pokoju i nadziei. Ponieważ gdy nadzieja jest oderwana od rzeczywistości, staje się niebezpieczna. Ignorowanie rzeczywistości nie rozwiązuje problemów, pozwala im rosnąć, aż w końcu wybuchną. Historia daje nam doskonały przykład. I wojna światowa, i to, co nastąpiło później. Po niewyobrażalnej rzezi Europa przyjęła pacyfizm. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku Związek Oksfordzki zadeklarował, że nigdy nie będzie walczył za króla i ojczyznę. Miesiąc wcześniej do władzy doszedł Hitler. On z I wojny światowej wyciągnął inną lekcję. Wojna jest naturalna, a silni narzucają wolę. Polityka ustępstw sprawiła, że druga wojna światowa była nieunikniona i katastrofalna. Pragnienie uniknięcia wojny nie zapobiegło wojnie, lecz ją pogorszyło. Niemcy są dziś demokracją nie dlatego, że alianci poszli na kompromis z nazistami, lecz dlatego, że naziści zostali pokonani, a Niemcy zostały reedukowane.
Europa Zachodnia nie wyciągnęła właściwej lekcji z drugiej wojny światowej, że trzeba walczyć o to, co słuszne. Główna różnica między tamtymi czasami a dzisiejszymi polega na tym, że Stany Zjednoczone już nie przyjdą, by uratować Europę Zachodnią przed nią samą. Dlatego właśnie przekazy takie jak ten Ma'oza Inona, które odwołują się do emocji i nadziei, ignorując rzeczywistość, są niebezpieczne. Służą też drugiej stronie. Nagrałem ten film, choć nie chciałem, bo znam go i mamy wielu wspólnych znajomych. Po tym jak Ma'oz pojawił się w programie Madiego Hassana, Hassan, podobnie jak Al Jazeera, stacja, dla której pracował, jest obsesyjnie nastawiony na atakowanie Izraela. Muzułmanie zabijają się w Jemenie i Syrii, chrześcijanie giną w Sudanie i Nigerii. Kobiety są uciskane w krajach muzułmańskich, a uwaga stale koncentruje się na Izraelu. Ma'oz poszedł do tego programu i krytykował wyłącznie Izrael.
Jeśli mogę to dodać. Sposób na zmianę obecnej dyskusji i opinii publicznej w Izraelu powinien iść w dwóch różnych kierunkach. Jedne to sankcje. Izrael musi zostać objęty sankcjami, a nie wspierany przez Stany Zjednoczone Ameryki, Unię Europejską i społeczność międzynarodową. Oni muszą nałożyć sankcje na nasz rząd. Wysocy rangą oficerowie Sił Obronnych Izraela, bezpaństwowcy. To, co dzieje się w Gazie, oczywiście dzieje się też na zachodnim brzegu, więc to nie pozostanie tylko w Gazie. Czystki etniczne, liczba ofiar śmiertelnych i zniszczenia już mają miejsce, tym razem na zachodnim brzegu, więc Izrael musi zostać objęty sankcjami.
Słuchając go, można by pomyśleć, że nienawidzi Netanyahu bardziej niż ludzi, którzy spalili jego rodziców żywcem. Aby zachować szacunek, nie nazwę tego po imieniu. Jeśli Ma'oz Inon mówi, żeby zapobiec wojnie, jestem gotów przejść na islam i żyć pod prawem szariatu. To właśnie Hamas chce osiągnąć. Dobrze. To już inna dyskusja swoją drogą, nawet gdyby cały świat przeszedł na islam, i tak nie byłoby pokoju, bo spójrz, kto zabija najwięcej muzułmanów z powodów politycznych. Inni muzułmanie. Świat muzułmański obsesyjnie koncentruje się na Izraelu, by unikać odpowiedzialności za przemoc w swoim społeczeństwie. Ale jeśli Mao uważa, że demokracja ma wartość, że kobiety mają równe prawa, że geje nie powinni siedzieć w więzieniu i że wolność słowa jest ważna, to mam dla ciebie wiadomość. Musisz walczyć o te idee, musisz konfrontować się z poglądami, które je odrzucają, z wartościami, które uważasz za oczywiste, ale które po prostu nie istnieją w większości świata muzułmańskiego, a już na pewno nie w Gazie. To także dlatego tak wielu ludzi przyciąga przesłanie Mao.
To daje poczucie bezpieczeństwa. Oferuje emocjonalny komfort. Brzmi znacznie lepiej niż to, co ja mam do zaoferowania. Słuchanie niewygodnej prawdy i obrona naszych podstawowych wartości, nawet gdy jest to trudne. Dobrzy ludzie, jak większość ludzi, mają tendencję do zakładania, że inni są zasadniczo tacy jak oni. To przekonanie jest łatwe do przyjęcia, ale niebezpieczne. Pragnienie pokoju jest szlachetne, ale odmawianie zmierzenia się z rzeczywistością już nie. Wyślę ten film do Ma'oza Inona. Jeśli zdecyduje się odpowiedzieć w formie wideo lub posta, opublikuję jego odpowiedź w całości na tym kanale. Proszę, polub ten film, zostaw komentarz i udostępnij go komuś, kto powinien go zobaczyć. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!